Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony vitfu, witam w kolejnym odcinku na moim kanale z Little Nightmares. Pierwszy odcinek był tak specjalny, że z niego był live i w ogóle, a dzisiaj jest ze mną Lavenderet.
Siema.
Tak, jest ze mną Lavenderson. O kurde, gra mi się stopowała. Okej, i lecimy kolejnymi przygodami. O, myszkę przez sekundę było mi widać. O, jakiś tu pokoik w ogóle jest. O, statuetkę musimy rozwalić. O, i rozwalona. <laughs> Podniosłem ją i od razu się rozwaliła. Może nie będę tutaj łazić. Okej. Tu chyba najwyraźniej nic nie ma. Okej. Okej, ja może sobie tu wchodzę. Kurde, to oko jest strasznie creepy. No ale ja pierdzielę, co to w ogóle ma być? O. Chyba chodzi o te drzwi. Mam tymi drzwiami chyba wejść. Mnie się wydaje, że muszę tymi drzwiami wejść, tylko że ja nie umiem wchodzić.
To się naucz.
O fuck! On tu jest! Co to jest? Co to jest? O shit! Idź ode mnie, powaleńcu! Spierdzielaj ode mnie. Kim ty jesteś?
Stworzeniem.
No, bardzo niefajnym stworzeniem. Czemu te dechy tak skrzypią? Jesus! Co dzieci?
Żeby był klimat.
No to dziękuję bardzo za taki klimat. Jesus! Ja stąd uciekam. Nie, nie ma szans, że ja będę tutaj. Ja z nim nie zostanę. Ja... Co to jest? O, wenty! Jej, wenty! Dobra. Oh shit! What the fuck is that? Co powiesz, Laven? Zobaczysz to na odcinku, ale wow, mate.
Nie, tak sobie.
O, szczurki! O, może. O, dobra.
Pozdrawiam szczura ze szkoły od siebie.
Jest... Co, ja mam sraczkę? O co chodzi? Ty, ja chyba sraczkę mam. The fuck?
Może głodny jesteś?
Też możliwe. Ty, ale u koło jakiś. O, fuck. Ty, no ja chyba sraczkę mam.
To powiem ci, że to nie jest chyba czymś, co mógłbyś się chwalić.
No właśnie wiem. Ej, kolego, o, kolego, pomóż mi, mam sraczkę. A nie, ja głodny jestem, dobra, nie, ja jestem jednak głodny.
Łapiesz się za brzuch?
On mi rzuca jedzenie, jedzenie mi rzuca chyba.
No, widzisz, mówiłem.
Rzucił mi. Jaki super. Jem je.
Mówiłem.
Jezu, jak ja jem. Nie. Nie, ale on teraz nie ma, ale teraz on nie ma co jeść, o nie.
Buzią.
O nie. O, tu mogę przejść.
To zjedz go.
Tak, super pomysł. Ojej.
I tak umrze, i tak. A tak to najedzony.
Ale chyba ten gość jest ślepy, bo on nie... Tu jest zbyt creepy.
Pograsz w grę horror, to czasem że jest creepy.
<laughs> No tak, dziwię się, że to jest creepy, wiesz. Jak gra może być creepy?
I powinieneś.
Czekaj. Muszę to zrobić. Okej. To lecimy. A kurde, bo tu jest tylko ten włączony. Okej, wiemy jedno, że tu jest bardzo wysoko. Głęboko w sensie.
That's what she said.
Tak.
Jest to bardzo głęboko. That's what she said.
Bez nawiązań. Ej, co ja muszę... A, tutaj muszę wejść. Nie, tutaj. Wow, a się przestraszyłem. Okej, lecimy.
Swojego cienia, czy co?
Nie. Nie cienia. No nie! Nie spadaj! Nie! No i spadłem. Ale na szczęście nie zginąłem, bo spadłem na bardzo racjonalne miejsce, które jest prawie pode mną. Ale jest normalnie... I kojarzycie takiego George'a, nie? Z Klauna, to wiecie, o co chodzi, nie? Ale on też wygląda jak taki assassin, tylko że żółty. O, zapalę to. Nie wiem, czy to jest jakieś bonusowe, czy po prostu to światło jest. Okej.
Nieładnie palić.
Ale ja zapalę świeczkę. Wow.
Nie powiedziałeś, co zapalisz.
No to teraz mówię, zapalę świeczkę. Ale gówniaki tutaj są, ja pierdzielę, nie? Okej. Ta drabinka nie wygląda, więc pójdę kratami. Kraty są bardziej tutaj. A, wiedziałem, ta drabinka i tak do niczego nie prowadzi. <laughs> O, może lepiej to najpierw wezmę. Do góry. Okej.
Ha, rozwalamy to całą budę.
Hihi. Śmieszne.
Ja tu skaczę. Okej. A ja nie zginę? Dobra, zginąłem.
Nie.
Ty, ja zaraz spadnę. No ej, ja zaraz spadnę. Nie umiem wejść.
Nie spadniesz.
Okej, dobra, to było prawie spadłem, tak really, nie? Okej, już, bo naprawdę strasznie się nawet kliknąć jakiś przycisk na klawiaturze. <laughs> Okej, jestem tutaj. I tym chyba włączam prąd. O, mogę te szafki od jakiegoś? Mogę te szafki, o tak zrobić z nimi. A mogę... Co myślę, że to po prostu inna szafka będzie. Nie wiem, czy dobrze myślę? Ale ja wezmę może lewą. O Jezu, nie umiem się złapać. Już nie będę tutaj sobie... Nie będę kombinował, tylko... O, teraz nie mam timera i fajnie. Hop. O ściany się blokują, nie no, fajnie. Dobra, widzę, że musimy coś zrzucić, to rzucam. O! No tak, a co inaczej, no super. Ale świeczkę zapalę. O nie, tu jest mój ziomek, ja go uratuję. Uciekaj. Dobra. Ale ja mogę się tego złapać, 200 IQ. <coughs> Dobra, ej, to jest tak... What the fuck, ale to głęboko jest. Czy wysoko, może w sumie tak powiedzieć.
That's what she said once again.
Okej. O ja, ale mnie to przestraszyło.
No i czego się boisz? To tylko gra.
Nie! Znowu! Znowu te! Znowu te gówna! Zostawcie mnie.
Też mają uczucia, wiesz?
Nie. Akurat one są najgorsze.
Może mają problemy. I co?
No to walić ich.
Buli.
No nie. Znowu oko. Szybko, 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 szybko. Okej, dobra, wiem, schodzi już. Wiem, co będę musiał zrobić, na szczęście. Okej. That's was... O fuck. Przestałem biec! Fuck! Nie!
Zabieraj te ślepsko ode mnie. No. Okej. Jaki skok. Nie! Ja muszę na to wejść, dobra, bo inaczej nie wejdę. Dobra, 200 IQ. Muszę zobaczyć, jak to spadnie. Wow. No i znowu się za mną zamyka. Czemu to się zamyka coś za mną? To jest takie creepy. O, moje ziomki! Hello. Jezu, one chyba naprawdę mnie nie lubią sobie.
Zjedz. Zjedz go.
Nie zjem go.
Zjedz go.
Nie.
Zjedz go.
Nie. Kogo nie będę jeść.
Zjedz go.
Nie, one są spoko.
Zjedz go.
<laughs> Nie zjem.
Zjedz go.
O nie, to myślę, ja widzicie to oko nad drzwiami, myślę, że ono się zapali. Jak ono się zapali, będę...
Zjedz go.
Nikogo nie będę jeść.
Zjedz go.
Nie! Nawet jesteś zły.
Oj tam zły. Sadystyczny.
<laughs> Nie, no bez przesady, lawender, no. Wiem, wiesz, każdy wie, że masz zarąbisty beret. Co to jest w ogóle? Da się tu wejść?
No i oczywiście, że tak, tylko musisz chcieć.
O, da się. O, ziomek! Gdzie ty uciekasz? Jesteś w tej szafie? No nie zamykaj tej szafy.
Bo wie, że go zjesz.
Nie zjem. Coś jest za tymi drzwiami. Coś na stówę jest za tymi drzwiami. Znaczy, w tej szafie coś musi być. Nie, w tej szafie nic nie ma. Czyli naprawdę tu tak naprawdę nic nie ma. Tu nic nie ma. To ja jedę stąd. Elo. No, walnąłem się jeszcze w róg drzwi. Fajnie. Wow. That's what's creepy, bro. Bro. Coś tu jest, co mogę rozwalić, zapalić? Nie. Wow, mate. Wow. Tego wiadra chyba nie mogę ruszyć, ale mogę wyjść oknem. Oknem się lepiej wchodzi. Kto wchodzi drzwiami? Wow. That's was... Okej. Mogę się potem wspiąć? No mogę. Czy ktoś tu wisi? Really? A tam są w ogóle, to jest klucz. Muszę... Myślałem, że zginąłem. That was creepy, bro. Bro. A! Dobra, muszę to podsunąć.
Okej, go, podsuń, podsuń się, podsuń. Co powiesz, Lawenderet? Lawenderson, co powiesz? Coś słyszę. Czemu ja coś słyszę, jakby ktoś coś po mnie lazło, nie? That was creepy, bro. Ja myślę, że zginę. Nie! Tak na pewno zginę. O Jezus Maria. O, naprawdę, nie? Ja nie mogę mieć już tego otwartego. Ale my naprawdę jesteśmy jakimś liliputem takim małym. Hop. Czemu ja słyszałem, jakby ktoś po mnie coś szło, nie? That was creepy, bro. Ja muszę tu zejść. O! O. Alkohol. Może lepiej nie będę go. Ale wezmę klucz. Gdzie wyrzuciłem klucz? Nieważne. Coś tu na pewno jest. Coś, co mnie przestraszy. Na stówę to będzie coś, co mnie przestraszy. Gdzie? Tak się to robi. Wezmę teraz klucz i wsadzę go do zamka. Jebudu! No nie! Zbugowałem zamek. Drzwi się nie otw... Butterflip. Zobaczysz, co mi się zdarzyło, nie? Małpkę. Te małpki zawsze w horrorach są straszne. Co muszę z nim zrobić? Aha, muszę urzucić, okej.
Użyj mocy przyjaźni.
Zamknij się, małpko. Małpkę?
Zjedz go.
Jak ja mam rzucić tą małpą?
Masz go zjeść, a nie rzucić jakąś mapą. Zjedz go.
O, tak to zrobię. Winda jedzie. Małpo, idziesz ze mną.
I później go zjesz.
Możliwe.
Nie, wiedziałem.
O, tu jest guzik. Muszę ten guzik chyba znowu kliknąć. No ale nie tak.
Musisz go zjeść.
Nie no, jeszcze ta małpa mi się przyda. Nie no, małpo, wracaj! Żartowałem, nie zjem cię. Jeszcze.
Chyba. Tak?
Aha, to w stronę drzwi to nie umiem rzucić, nie? Kurde, czemu?
No bo słabo rzucasz.
No ale weź goś ogarnij kontrolę na myszce w tej grze.
Easy. Po prostu ty jesteś jakiś nienormalny.
Cicho. Nie, to było bardzo niemiłe z twojej strony, Lawenderyt.
Ojoj.
No co ja robię? I czemu ta małpa znowu gra? O, schowam się. Wiecie co? Ja myślę, że tu zaraz coś przyjdzie, dlatego się schowam tutaj. Strasznie się boję, że coś tu przyjdzie. Więc lepiej się schować. No.
Jak tchórz?
Tak jak tchórz.
I przeżyć.
Tak. Okej. Go, dude. Ups, sorry. Coś tu zaraz przyjdzie. O nie, znowu jestem głodny. Dobra, muszę biec. Szybko, wytrzymaj jeszcze chwilę. Szybko! O kurde. To co creepy. Nie no, ja zaraz tutaj umrę chyba z tego głodu. Co ja to mam zjeść? O
Człowieka.
Ale ciekawe, bez kitu, bo zawsze kiedy jestem głodny, coś jest obok, nie? Może ten gościu znowu, gdy przyjdzie, mi da coś da. O fuck, już biegnę się. Czy ja naprawdę muszę jeść resztki po szczurach? O fuck, to jest klatka.
Tak.
To na pewno jest jakaś pułapka. Jak jest klatka, to znaczy, że jest to pułapka.
Nie.
Nie?
To jest dekoracja tylko.
Dobra, spokojnie zacznę jeść po prostu. Wiedziałem, że to pułapka. Gościu mnie zamknął w klatce, nie? Zamknął mnie w klatce.
Cię zje.
No nie. Nie dam się zjeść. Więc powiem. O fuck. On zabiera jakieś dziecko. Dwumetrowy łapskan. Co to jest? Dobra. To moi drodzy, to już będzie koniec odcinka. To już będzie koniec odcinka. Wstanę, żeby się z wami pożegnać. Jestem uwięziony w klatce, więc no trochę no będzie, zaraz się pewnie uwolnię, ale to w następnym odcinku, więc dziękuję za oglądanie i siema.